Cześć, witam was bardzo serdecznie. Z tej strony Jedyy, witam was w kolejnym filmie na moim kanale. Dzisiaj ze mną Verin. Halo Verin, tam go widzicie.
Halo! Dzień dobry, witam wszystkich.
Dzisiaj, moi drodzy, jest to Cytryna Challenge w Minecrafcie. Znajdujemy się na serwerze vertez.pl. Będziemy się ogólnie klepać 1 na 1 z Verinem. I mamy 4 rundy. Kto po prostu bardziej wyjdzie na plus, że po prostu będziemy lepszy wynik w tych 4 rundach, to po prostu wpierdziela cytrynę. Patrz, masz kawałek cytryny? Pokaż.
Mam, proszę, już tutaj talerzyk jest przygotowany pięknie, obrana cała połowa.
No. Zapraszam was na kanał Verina, subskrybujcie go, zapraszam was na ten serwer. Dobra, dawaj stary, kolejka normalna i na 3-4 klikamy 1 na 1, dobra?
Dobra, dobra, dawaj.
Na 3-4.
Okej, dobra, dawaj, dobra.
3, 4, 1 na 1, dawaj.
Kliknąłem, szuka, szuka.
I też kliknąłem, szukam.
Teraz pierwszym...
Jesteśmy?
Mi to...
Jesteśmy, nice.
Jesteśmy? Dobra.
Wybierz sobie hełm elegancko. Ogólnie to nie wiem, jak to będzie. Mam nadzieję, że... Słuchajcie, jest taka sprawa. Dobijcie tutaj 600 łapek. Co wy na to, Minecraftowicze? Spróbujcie dobić 600 łapek, bo pod vlogami to wy po 1500 ładujecie, a nie wiem, jak to jest pod Minecraftem. Zobaczymy, co będzie się działo. Dajcie lajka, komentarz, jeżeli chcecie takich challenge więcej z Verinem. No może być bardzo ciekawie, bo no nigdy takiego czegoś nie robiłem. Mam nadzieję, że jakość kamerki Verina, jak i moja będzie w porządku. Subujcie kanał Verina. Zapraszam do niego. Dobra, Verin, nie masz szans.
Dobra, dawaj. Gościu, a my to już graliśmy na live'ie, to ci to czeku sklepałem.
My tu już na live się klepaliśmy. No patrzcie to.
Patrz, jaka... Jak ja jestem z hardcora, dzieciak człowieku. Grało się na SKKF-ie, grało się, No gościu, ja to wiesz ile grałem drużynowo w minecrafta?
Grałeś? Serio? Mamy 4.
Patrz, nie! Ile masz serc? Ile masz serc?
Nie wiem, z 5? 4? Nie wiem.
Patrz, ile?
<laughs> Nie no, dużo mam!
Ile?
O, ja!
Patrz, nie!
Na 4 sercach, stary, na 4 sercach.
Jak ja jestem słaby!
<laughs> Ogólnie to będzie jedna runda, to będzie jedna runda, a w jednej rundzie są po trzy tak jakby rundy, nie?
Fuck, gdzie?
Więc to będzie takie, chcę, żeby ten odcinek długo, długo wyszedł, mam nadzieję, że wam się spodoba.
Dwie są.
Tutaj już wychodzę na plus, jeszcze jak teraz wygram, to wygrywam tą rundę.
Dobra, dał.
I potem tylko mi zostały 3 i Verin zostaje odpalony.
Dobra.
Patrz, jak ci jadę, widzisz, gdzie mam lagów?
Gościu, nie gadaj ty.
Powłączałem sobie co nieco.
<laughs> Gdzie? Przestań, przestań, nie! Gdzie jest strefa? Fuck, klawiatura mi nie działa, to wszystko wina klawiatury. Nie!
<laughs> Nie zwalaj na klawiaturę, stary.
Nie, nie! No fuck, ej, to nie mogę, za daleko jest, to ustawił tego. Jak się nazywa ten cheat do Minecrafta, ten jakiś... Ile ty masz? Ile masz? Ile masz?
No bo nie zagaduj mnie, bo zdedam teraz.
Ile masz?
Jest!
To fuck.
Dobra.
No nie, ale dałem się jak lamus.
Wygrana. Nie będę musiał jeść cytryny.
Jak lamus.
Zaraz, zaraz jeszcze mi zostało troszeczkę tutaj i wygrane.
Fuck.
Dobra, to ja sobie to opuszczę, chodź szybko, bo mi się tutaj... Dobra, i dawaj znów, na 3-4 klikamy, dawaj, 3-4, na 3-4, 3, 4, 1 na 1, klikłem.
Dobra.
Szukacie?
No, przerzuciło mnie, nie jestem z tobą.
Fuck, to nie jesteś ty, wyjdź szybko. Znów się musimy znaleźć. Wyszedłeś?
Tak, już jestem na tym, dawaj.
Dawaj na 3-4 znów, na 1 na 1, 3, 4.
Dobra.
Klikłem.
Dobra, szuka, szuka.
Fuck, no znów nie ty, o co chodzi?
Ja mam cały czas szukanie, ty, to wyjdź i kliknij. Ja mam szukanie cały czas, lol.
To klikam, klikam, klikam znów.
Szukanie, cały czas mam szukanie.
No.
Dobra, i wytepnęło mnie.
Jest, dobra, jesteśmy.
Tak?
Ej, może trzy rundy zrobimy, co? Trzy rundy zrobimy.
Dobra, dawaj.
Trzy, cztery to jest za dużo, tak trzy to będzie dobrze.
Ale nie, czekaj, muszę rozgrzać nadgarstki. O.
Więc wiesz, że jak to już wygram, to już nie masz szans praktycznie. Chyba że jakieś zrobisz, nie wiem, comeback, stary. Mama, nagrywam, mamo, nagrywam, naprawdę.
No.
No czemu ty wbijasz do pokoju, jak ja nagrywam?
<laughs> Pozdrów mamę.
What the fuck? To już nie jest live, to będzie na YouTubie filmik wrzucony. Boże święty.
Cenzura. Dobra, dawaj.
Nie robię sobie jaj. Ja to wyrzucam, ja już nie mam czasu, nie będę tego od nowa zaczynał. Koniec, chodź, Verin.
<laughs> Koniec.
Mnie to nie obchodzi.
Jakie zbuntowane dziecko.
Ale się wkurzyłem, ja pierdzielę, mama, weź wyjdź z tego pokoju.
Dobra, patrz. Ej, fuck, no nie mogę, no nie mogę.
No wyjdź! No wyjdź!
Dawaj, twoja mama mi pomaga, rozprasza cię, dobrze. Fuck, ej, ty jeszcze się lepiej klepiesz przy mamie niż jak jej nie ma.
Wyjdź, mamo, bo się wkurzyłem!
No przestań, gościu. Ej, no bo ja nie mogę, ty przestań. Ej, fuck. Jak ty mnie w strefie, gościu, ty nie mogę.
No serce mam, czemu ty masz tak dużo? Jest.
Nie mogę. Ile ci HP zostało?
Jedno serce.
Co?
<laughs> Ej, jak wam się mamuśka spodobała, napiszcie w komentarzu mamuśka.
Kurde bele, jak ja nie mogę.
Cholera jasna, zawsze wbije do pokoju i siarę narobi. Na live jest tak samo.
Ty, ja nie mogę.
Zawsze. Dobra, dawaj, dawaj.
Dobra, nie, ty, fuck, ty się jakoś dobrze klepiesz.
Teraz to wygrywam. Ale ty jesteś słaby, Verinek. Ja nie wiem, co to było na twoim live, że mnie pokonałeś chociaż raz.
Ej, nie, jak ja cię na styl, no właśnie. Jak ty się...
Ej, teraz nie możesz mnie pokonać, stary. Przestań.
Fuck, fire.
Przestań. Przestań.
Dobra, fuck, no kurde bele, no nie mogę cię w strefie żadnej złapać.
Przestań. Przestań.
Klepiemy się tak samo cały czas.
No to czemu tak się klepiemy?
<laughs> No.
No chodź jakaś strefa, no.
Fuck, fuck, fuck.
Johnny się wkurzył.
Nie, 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 przestań. Nie, fuck, jedno serce, nie.
Fuck, stary, mam z pół serca.
Nie, pół serca, pół serca.
Nie mogę teraz tego przegrać, bo jak to przegram, będzie 1-1.
Na pół serca cię zabiłem, co?
Będzie szlak.
Fuck, na pół serca.
Jak to wygram, to już jest koniec, stary. Jest cytryna, jak to wygram już. A jak przegram, no to walczymy o wygraną.
Gościu, nie wygrasz. Ale spinam dupę, gościu, ale jestem spięty, nie! Muszę cię w jedną strefę złapać, muszę cię w strefę złapać. Fuck, ale to cały czas się klepiesz jakby.
No chodź tutaj! No chodź tu! No chodź! Chodź tu!
Dawaj, no nie, no weź przestań. Daj się w strefę złapać.
Jest, jest, jesteś mój już, koniec.
Nie! Nie, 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 nie. Fuck, fuck.
Tak, tak.
Fuck, fuck, no nie mogę. Ej, no nie mogę cię nic strefę w żadną strefę.
Szlak by teraz nie trafił. No chodź!
Ile masz stref?
Jest!
Fuck.
Jest! Stary, jest cytrynę.
Fuck.
Wygrałem.
A to krótki będzie odcinek, jak tak szybko wrzucimy.
Ile on trwa?
No właśnie, krótko musi chyba.
5 minut. Jeszcze cytryna będzie 7 minut. Jeszcze pożegnanie?
Takie wrzucasz?
Idealnie, no tak.
Dobra, cool, yeah. A na streamie wygrałem i ty żeś żarczy tyle. <laughs> Fuck.
Dawaj, jeszcze cytrynę, dawaj, ja to widzę wszystko, dawaj, obserwuję to.
Ale się dałem, dobra, dobra. No dobra, niech będzie.
Jesz.
To...
Mam tutaj, proszę, proszę bardzo, ten, pół cytryny obrane tylko, takie piękne, ładne, ładne, dobra.
No, żresz to, gościu.
Nie, fu, ale co?
Ale ty, ale słyszysz? Tak blaskaj, tak.
Łaskę.
Delektuj się, delektuj się.
<laughs> Jak tu się w dupę ci to może, jak do mnie przyjedziesz.
<laughs> Jedz!
Mm. Mm.
Ja też mam tutaj, miałem przygotowaną cytrynę.
Mm. Mm.
Pestki, pestki, z pestkami, wynieś talerz.
O, o, a. Mm.
<laughs>
A, jakie to niedobre, o. Fuj, straszne. Dobra.
No, i my już ogólnie tyle cytryn na tych live'ach zjedliśmy, że nie macie pojęcia, cały czas. Ludziska, słuchajcie, jeżeli wam się odcinek spodobał, dajcie łapeczkę do góry, udostępnijcie ten odcinek, bo mi na tym strasznie bardzo zależy.
Ale zdrowe.
Mam nadzieję, że wam się on spodobał. Jeżeli tak, napiszcie w komentarzu, które dotrwaliście, napiszcie korek i napiszcie mamuśka, korek, hashtag mamuśka. Zapraszam na kanał Verina.
Hashtag MILF.
Subujcie kanał Verina, macie go podanego w opisie. To jest mój kumpel dobry, zapraszam bardzo na jego kanał. Świetny ziomeczek, więc zapraszam na nasze kanały, subujcie nasze kanały, mi wbijam 48 tysięcy, jemu 12 tysięcy. Trzymajcie się, nie puszczajcie się. Mam nadzieję, że wam się challenge spodobał, jeżeli tak, dajcie łapkę do góry, dobijcie tutaj, nie wiem, 600 łapek do góry albo 500, no nie wiem, co może się dziać pod Minecraftem, pod vlogami się dużo dzieje, nie wiem, jak będzie pod Minecraftem, też tak będę tańczył jak Verin. <laughs> No, wpadajcie bardzo, Verin, pożegnaj się jeszcze ty.
Czekaj, to ja się muszę pożegnać tak tradycyjnie, tak żeby ludzie mnie zapamiętali.
Nie gadasz o dupskim kraju. <laughs> Kiste, kiste. Trzymajcie się, nie puszczajcie się, kto się puszcza, ten ciota.
Dobra, <laughs> jestem.
No, siemanko, Verin, piona przybijaj, piona, na 3-4 przybijamy pionę, dawaj, na 3-4, 3, 4, dawaj.
Siema. Dobra, dawaj. Piona.